Do rozmnożenia czy też ukorzenienia rośliny, jaką jest cissus rombolistny, potrzebujemy pojemnika z wodą oraz części pędów rośliny matczynej o długości około pięciu do dziesięciu centymetrów. Na filmiku mam już ukazany pęd, czy już sadzonkę gotową, ukorzenioną w wodzie po dwóch tygodniach. Oto efekt. Zanim uzyskamy taki efekt, należy jeszcze przygotować część pędu, odcinając dolne partie liści, pozostawiając trzy cztery górne liście. I taką sadzonkę zostawiamy, taki pęd zostawiamy w wodzie na okres około dwóch tygodni. Po dwóch tygodniach możemy ukorzenione rośliny przesadzić do ziemi torfowej, gdzie roślina dalej będzie się ukorzeniała. Ważne, aby sadzonkować, aby ukorzeniać rośliny między marcem a kwietniem, zapewniając temperaturę dwudziestu stopni w pomieszczeniu. Sadzonki cissusu rombolistnego można przesadzić z rozsady między kwietniem a majem do większej donicy. A tak prezentuje się roślina matczyna. Należy pamiętać, że cissus rombolistny potrafi jako roślina osiągnąć długość około trzech metrów w domowych warunkach w pokoju. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw coś po sobie. Jeżeli masz pytania, napisz komentarz. Trzymaj się pozytywnie i cześć!